W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora musimy sobie zrobić gigantyczny opening, a to dlatego, że oczywiście jest nowa wojna klanów free to play, a więc w tej wojnie klanów każdy może wygrać, tylko no trzeba mieć dużo farta i w ogóle zobaczcie, jakie huge są, jakiś w ogóle Dominus jest tutaj dosyć dziwny. Mam nadzieję, że w dzisiejszym filmie uda nam się chociaż jednego huge'a wydropić, no i też, żeby mieć większą szansę na huge'a, to rangę musimy porobić, jakby trochę sobie robiłem, jak coś było prostego, na razie mamy jedenastą, prawie dwunastą, ogólnie chyba trzynasta ranga jest i na starcie w sumie tym bym się zajął tak naprawdę, jakby tutaj ostatni quest mamy, żeby niszczyć te rzeczy z diamentami, no to najlepiej sobie pójść tutaj. I w ogóle jedną rzecz dziwną widziałem, taką skrzynkę widziałem tutaj. Normalnie były same te diamentowe pilary tutaj, a teraz jakaś taka skrzynka była, ale i tak się mało farmi. I tak ten tutaj spot jest kompletnie bez sensu. Dobra, ale musimy sobie w tym czasie w sumie pójść chyba na farmę, tak mi się wydaje. Trochę dalej w sumie musimy sobie tutaj pójść i zobaczyć, ile teraz jakby rang właśnie dali. Jest ranga dwunasta, trzynasta i jest czternasta ranga. No maksymalnie dwunastą wbiję, trzynastą będzie ciężko wbić. No i też musimy maksymalną ilość waluty wydropić. Aktualnie mamy czterysta pięćdziesiąt dwa tysiące, nie wiem ile jest maks, czy jest pięćset tysięcy, czy jest milion, zobaczymy w sumie. Dobra, ale ja robię trochę te questy i spróbujemy maksymalną ilość coinów później wydropić. Zobaczymy, ile właśnie jest maks. I powiem wam, że w sumie teraz mam mega dobre połączenie jakby rzeczy, bo musimy wszystkie trzy questy robić na ostatniej strefie. Musimy niszczyć rzeczy na ostatniej strefie, rozwalać słoiki na ostatniej strefie i mini skrzynki na ostatniej strefie. No to wiadomo, żeby mini skrzynki rozwalać, to potrzebujemy Game Passu pewnego, za który w sumie trochę dałem, a mianowicie tutaj tego, chest mimika potrzebujemy. I przy okazji możemy spróbować teraz tą maksymalną ilość coinów wbić, jakby sobie T N T nawet tutaj trochę pomóżmy, żeby było szybciej. O, już mamy pierwszą mini skrzynkę. W ogóle, co leci z takiej skrzynki? Jakieś itemki pojedyncze lecą. Ilu tego w ogóle posypało się? No powiem wam, że całkiem dobre te skrzynki są. I od razu tutaj kolejną skrzynkę mamy. W ogóle te skrzynki mają różne kolory. Ciekawe, czy drop się jakby różni z tych skrzynek, zależnie od koloru. No z tej praktycznie nic nam nie wyleciało. Dobra, czyli jednak się różni. Dobra, i mamy maksymalną ilość coinów, czyli pięćset tysięcy jakby dalej. Zobaczcie, że już się nie nabija. A więc dobra, myślę, że na naprawdę dużo opening mamy, tylko musimy jeszcze sobie rangę minimum dwunastą wbić, tylko znowu mamy rozwalanie tych diamentowych rzeczy. To jest najgorszy quest, jego strasznie długo się robi, bo tutaj nawet na tej V I P strefie te diamenty się wolno respią. I w sumie powiem wam, że skoro teraz musimy te diamenty rozwalać, to możemy tutaj na ostatniej strefie przetestować jeden giga dziwny team. Tutaj założyłem Super Lightning, do tego na kliknięcie enchant, trzy blasty i jeszcze tutaj to. Zobaczymy, jak to będzie działać, jak to wszystko będzie się tutaj rozwalać właśnie. Czy to w ogóle będzie się jakoś sensownie rozwalać. No powiem wam, że tak całkiem nieźle się to rozwala. No powiem wam, że mocny to jest team. W sumie to powiem wam, że z takim teamem to ja farmię praktycznie więcej tych gemów niż z moimi petami. Zobaczcie, jak to leci tutaj. Jeszcze w sumie możemy jedną rzecz zrobić. Zamiast jednego na przykład blasta możemy sobie odpalić tutaj enchant na Massive Comet. Jeszcze może Massive Cometa nam się zrespi. No zobaczcie, jak tutaj leci w ogóle. Ten Super Lightning mocny jest, powiem wam. I w sumie powiem wam, że trochę i tak mi zajęło zrobienie tej rangi. Kolejnej nie mam zamiaru robić. Odbieramy sobie tu ostatnią nagrodę. Dostajemy trzy takie potki. W sumie dużo. Tutaj jeszcze takie rzeczy. No i tu mamy taką rangę. To jest chyba stara ranga. Ona była w tamtym tygodniu. Ale no tak jak mówię, na razie tej nie ma zamiaru robić. Teraz mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Musimy po pierwsze kupić sobie dziesięć takich potek na laka, żebyśmy całą noc mogli otwierać, a po drugie musimy kupić dużo enchantów na laka piątkę i szóstkę, żebyśmy trochę tego porobili. I w ogóle masywna kometa tu sobie spadła, no dobra, fajnie. Ale zobaczcie, że w ogóle jak mało tu się dostaje z tej komety, czyli no to trzeba na ostatnie strefy nawalać tą masywną kometę. Ale dziwne, powiem wam, bo nic nie rozwalałem tutaj. A bo tu jest napisane, że po prostu jest szansa, że to się zrespi, jakby nic nie musicie rozwalać, żeby ta masywna kometa wam się res- zrespiła. Dobra, ale tak jak mówię, idziemy na Trade Plaza i musimy kupić dużo enchantów i dużo potek i przy okazji tutaj widzę huge'ika. Też sobie nim oczywiście zakręcimy, zobaczmy, czy nam wyleci. No niestety nie, nie wyleci. Dobra, jeszcze raz tutaj cyk tym. Czy tutaj coś będzie ciekawego? Też nie, dobra, mniejsza w to, idziemy na Pro Trade Plaza kupować enchanty i potki. Dobra, i trochę powiem wam, że kupiłem, trochę przerobiłem, ale mamy taki team. Tutaj musimy sobie to pozdejmować wszystko. Zakładamy pięć enchantów na laka szóstkę. Jeden jeszcze w sumie musimy sobie zrobić, bo nam zabrakło trochę, a w sumie to nawet dwa zróbmy. Cyk, tutaj zakładamy dodatkowo dwa Huge Huntery. Do tego odpalamy dziesięć koktajli, gdzie każdy koktajl daje nam plus trzysta procent laka. Do tego takie trzy potki odpalamy, siódemki, które dają nam sto siedemdziesiąt pięć procent laka. No i do tego musimy odpalić siedem takich szóstek. I jak z taką ilością boostu nie trafimy Huge Peta, to ja nie wiem, kiedy my trafimy Huge Peta. Niech to się otwiera przez całą długość tych potek, zobaczymy, czy uda nam się trafić właśnie Huge'a tutaj. Jeszcze w sumie o jednej rzeczy zapomniałem. Dobrze, że sobie teraz przypomniałem. Robiłem specjalnie rangę, a nie odblokowałem dodatkowych jajek. I tu w ogóle mamy sześć jajek tak naprawdę. No dobra, to w sumie dobrze to zrobiłem. Drogie to było, powiem wam, ale ważne, że to mamy. Przyda nam się to na pewno do Huge Peta. Teraz możemy siedemdziesiąt siedem jajek chyba otwierać. Dokładnie tak, no to to już jest naprawdę duża ilość. Musimy chociaż jednego Huge'a trafić. I powiem wam, że minęło naprawdę dużo czasu, otworzyłem bardzo dużo jajek. Chyba największą liczbę, jaką kiedykolwiek w sumie otworzyłem tak naraz. Zresztą zobaczcie sami, ile mam jednego rodzaju petów, jakby zwykłych petów. Tych najsłabszych petów, które lecą, już wam mówię z którego jajka. Tutaj z tego jajka mam ponad milion, jak sami tu widzicie. Tu mam pięćset tysięcy, a więc tu mam już półtora miliona petów otworzonych, półtora miliona jajek. Łącznie myślę, że otworzyłem gdzieś około dwóch milionów jajek. Jak to dodamy, to dodamy. Tutaj mamy tych sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, jeszcze tutaj dużo mamy tych, tych mamy sporo, tutaj tych sto czterdzieści tysięcy goldów mamy. No myślę, że około dwóch milionów może być i niestety, jak widzicie, nie ma tutaj żadnego huge'a, ale musimy wydropić huge'a. Nie zakończę tego filmu, póki nie wydropimy przynajmniej jednego huge'a. To jest wstyd, żeby lider klanu nie miał huge peta, już mamy cztery huge ogólnie w klanie łącznie trafione. Jakby chyba jeszcze się łapiemy teraz do topki. No tutaj na siedemdziesiątym miejscu jesteśmy, a więc na razie jeszcze jesteśmy w topce. Ale dobra, idę to wszystko przerobić, zobaczymy, ile wyjdzie nam goldów i ile w ogóle to będzie warte tak naprawdę. Wiadomo, że tyle nie dostaniemy tego, ale zobaczymy, ile łącznie w gemach to jest warte. Ciekawe w sumie, ile będzie kosztować przerobienie miliona petów. A w sumie to nic nie kosztuje, zapominam cały czas o tym. Dobra, teraz przerabiamy to jeszcze na rainbowy. Tutaj jeden aż nam wyjdzie taki pet. Powiem wam, że wydropienie tych najlepszych petów to jest masakra. Ten tutaj pet ani jeden mi nie wyleciał. Dalej mamy tylko tego jednego, którego sobie kupiłem za siedemset tysięcy. Trochę za trudne te pety są do dropienia, no ale przynajmniej Cokolwiek są warte dzięki temu, bo tak to nic by nie były warte, jakby łatwiejsze były. Dobra, i wszystko poprzerabiane, zobaczmy, ile tego łącznie wyszło. No tych cztery tysiące i to jest warte niby cztery i pół miliona gemów, wiadomo, że tyle nie. Tutaj to jest warte pięćset tysięcy, to w sumie mało. Tutaj to niby jest dwa przecinek trzy miliona warte. To jest warte w ogóle trzynaście milionów niby. No i tutaj te sowy są też warte jedenaście milionów. Dobra, ale zostawiam to na kolejną noc, miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się trafić tego huge peta zakichanego. I powiem wam, że teraz już minęło naprawdę, naprawdę dużo czasu. Jeszcze więcej niż wcześniej. Ogólnie ten film zacząłem nagrywać w sobotę. Dzisiaj jest środa, czyli już praktycznie trzy albo nawet cztery dni otwieram, powiem wam. Jakby były jakieś małe przerwy, ale zobaczcie sami, ile ponownie mam petów. Tych mamy milion trzysta tysięcy, tych mamy siedemset tysięcy, tych mamy prawie trzysta tysięcy, goldów mamy sto pięćdziesiąt tysięcy, no powiem wam, że mamy tak gigantyczną ilość petów i zgadnijcie, ile huge petów trafiłem. Trafiłem równe zero huge petów. Powiem wam, że mam jakiegoś minusowego laka w tej grze i to naprawdę. L C L C wrzucił tweeta, że w ciągu ośmiu godzin trafił trzy huge pety. Nightfog wrzucił film, że w ciągu trzech dni trafił dwa huge pety, a ja otwierając przez cztery dni nawet, na dwa konta nie trafiłem ani jednego huge peta. Powiem wam, że to jest naprawdę popsute. Ja nie wiem, co mam zrobić w tej grze, żeby w końcu trafić huge peta. Jednego trafiłem, ale to mega fartem. Pójdźmy przerobić to wszystko teraz, w końcu musimy to sprzedać, bo powiem wam, że jak ja będę cały czas tak te pety magazynował, one cały czas idą z ceną w dół. Musimy to wszystko przerobić i przynajmniej część teraz sprzedać. Jeszcze będziemy próbować trafić huge, ale tak jak mówię, przeróbmy to wszystko teraz. Po raz kolejny w sumie tak naprawdę. Zobaczymy, ile finalnie będziemy mieć tych wszystkich rainbowów. Dobra, i po raz kolejny wszystko poprzerabiane, jakbym robił achievementy, to z piętnaście razy byśmy zrobili te achievementy, powiem wam. Ile tego mamy? Mamy dwieście dwadzieścia dwa te pety, no to za te pety mamy pięć milionów gemów. Tu mamy cztery takie tylko, no to za te pety mamy dwa miliony, tutaj mamy takie, no to za te też coś tam zarobimy. Tych mamy dwieście osiem, no to jakby te niedużo są warte, chociaż one są shiny, powinny być więcej warte. Tych mamy dziesięć tysięcy, za to mamy siedem, osiem milionów w sumie. No i za te mamy niby dwadzieścia milionów, chociaż to raczej nie jest tyle. Na drugim koncie cały czas się otwiera, może jeszcze trafimy. Ogólnie cały czas powiem wam, że teraz też robię rangę, żeby może kolejną rangę wbić, dzięki czemu będziemy mieć trochę więcej jajek. Jeszcze trochę mi brakuje, ale dobra, idźmy w końcu to sprzedać, tak jak mówię, bo naprawdę ja nic na tym nie zarobię, jak my będziemy cały czas magazynować te pety. Nie wiem, nawet jakoś tak to giga tanio sprzedajmy, żeby po prostu cokolwiek na tym zarobić, tylko standardowo tutaj huge'ik nam jest potrzebny. Dobra, i mamy huge peta w sumie po dziesięciu spinach. Zobaczmy, czy wejdzie ten zero przecinek jeden procent. No nie, jak zwykle nie wejdzie. Ale drugi huge'ik jest, dobra, to może teraz wejdzie. Dwa z rzędu i czy będzie... No coraz bliżej jest tego huge'a. Dobra, trzeci jest, może teraz będzie. No coraz bliżej się kręci tego huge'a, dobra, teraz to w ogóle gdzieś daleko giga. No i czwarty nie ma, ale takie osiem potek to w sumie bym sobie przytulił. Tylko że nie, dobra, nie wejdzie. Mniejsza w to. Nie, no dobra, kolejny huge.
Dzisiaj dużo tych huge jest, powiem wam tutaj w tym spinie. Też nie ma. Dobra, idziemy stąd już. Już nie ma nic ciekawego, jeszcze tylko tutaj raz kręcimy tym. No i tutaj też nic ciekawego. Idziemy w sumie na normalną trade plazę, bo tam szybciej te pety zejdą. Dobra, mamy tu jakąś trade plazę, będziemy sprzedawać to dużo taniej niż jest rap, bo mamy no gigantyczną ilość tych petów. Od jakich by tu zacząć? Zacznijmy od tych najlepszych. Tutaj te za sztukę są dwadzieścia dwa tysiące, to wystawmy dziesięć sztuk za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i spróbujmy sprzedać wszystkie. Dobra, już pierwsze się sprzedały, powiem wam. Jedna sztuka się sprzeda, dziesięć sztuk. Może zaraz zaczną więcej kupować. Tutaj mamy z tego w takim razie dwa miliony gemów, tylko i wyłącznie z tego, jeżeli sprzeda nam się to. Dobra, wystawiono osiem, więcej nie mogę. Tutaj sobie jedna osoba właśnie kupiła i druga sobie kupuje. Dobra, to coś się sprzedaje. Sprzedajmy to wszystko. Dobra, niech to sobie tak stoi, a w tym czasie patrzmy, co inni sprzedają. Tutaj za pięćdziesiąt tysięcy tysiąc sztuk ktoś sprzedaje. No to powiem wam, że grubo. Ale poza tym nic ciekawego nie ma na tej trade plazie. Dobra, niech to sobie tak stoi. Jeszcze w sumie jak to się sprzedaje tutaj, to możemy jedną rzecz zrobić. Możemy mailboxy sprawdzić. Dawno tego nie robiłem. Jakby tutaj mamy trochę takich mailboxów, tutaj oczywiście za wszystkie prezenty dziękuję. Tutaj potki, nie potki. Tutaj pozdro, tutaj będę na odcinku, no jesteś oczywiście na odcinku, tutaj taka książka Strong Pet, oczywiście dziękuję za te rzeczy, tutaj jakiś ekskluzyw, tutaj takie rzeczy, no przyda nam się to oczywiście. Tutaj jeszcze jakieś exotic pety, charmy, potki, więcej potek, więcej enchantów, tutaj takich rzeczy, tutaj jakaś w ogóle wędka, tutaj potki, potki, no i ta power szóstka. Oczywiście za wszystko dziękuję, jak chcecie mi coś wysłać, to mój nick to holixmega oczywiście. Ale dobra, niech to sobie stoi, na razie dwie sztuki sprzedaliśmy, dwieście tysięcy gemów zarobiliśmy na tym. Dobra, i powiem wam, że trochę taniej to wystawiłem, ale chyba sprzedamy teraz wszystkie super korgi. Tutaj zostało nam ostatnie dziesięć, no halo gościu, kup sobie ostatnie dziesięć. Trochę na tym zarobiliśmy, jeszcze mamy dużo innych petów do sprzedania teraz. Teraz może zajmiemy się sprzedażą tego. Nie wiem, tutaj wystawmy dwadzieścia sztuk za trzydzieści tysięcy. To też myślę, że jest opłacalny biznes. No i dobra, ktoś sobie to kupuje, jakby tak jak mówię, chce się po prostu pozbyć tych petów, nie chce siedzieć na tej trade plazie dwa dni i sprzedawać tego wszystkiego. I powiem wam, że jakoś te pety schodzą, coś na tym da się zarobić. Sprzedaliśmy tego trochę, jeszcze mamy dużo więcej tego do sprzedania. No bardzo dużo tego mamy do sprzedania, ale sprzedaniem całej reszty zajmiemy się w drodze do Titanica, którą mam nadzieję, że jutro wrzucę. Sprawdźcie sobie ten film i do następnego.